Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Gabinet Informatyka. Od razu wyjaśniam tytuł, to żaden clickbait. Pooglądajcie film uważnie do samego końca, a dowiecie się, dlaczego uważam, że pojęcie wirtualnego bliźniaka może realnie zmienić nasz świat fizyczny i przenieść większość rzeczy do świata wirtualnego. Pojęciem wirtualnego bliźniaka nazywamy obiekt lub zjawisko atmosferyczne, które w pełni zostaje przeniesione ze świata rzeczywistego w ten wirtualny. Jest to coś więcej niż projekt 3D, to pseudorzeczywisty obiekt odwzorowany w przestrzeni wirtualnej. Posłużę się przykładem, który idealnie obrazuje potęgę tej technologii. Weźmy sobie koparkę, która zostaje wytworzona w wielkiej fabryce. Przed jej powstaniem mamy grono różnych inżynierów, którzy poprzez obliczenia i szkice projektują dany model. Jeszcze przed stworzeniem jej w fabryce muszą przewidzieć każdy drobny element, tak by ograniczyć koszty związane z wypuszczeniem niesprawnego egzemplarza. Następnie, gdy wszystko w teorii do siebie pasuje, to powstaje jeden model, który jest poddawany testom. I tutaj mogą być trzy warianty. Pierwszy jest taki, że koparka wychodzi sprawna i nic się w niej nie psuje. Drugi wariant jest wtedy, gdy po produkcji sprzętu nagle okazuje się, że jakaś śrubka jest zbyt słaba i odpada ramię. Trzeci wariant, ten najgorszy, jest wtedy, gdy koparka wychodzi, okazuje się, że jest wszystko sprawne, a po jakimś czasie producent dostaje reklamację od ludzi, bo jednak coś się zepsuło. Osoby śledzące ten kanał na pewno wiedzą, jaka była sytuacja z telefonami od Samsunga. Telefon przeszedł wszelkie testy, lecz dopiero po jakimś czasie okazało się, że baterie są wadliwe i wszystkie telefony musiały wrócić do producenta. Wyobraźcie sobie tylko, jakie to muszą być koszty dla takiej firmy. Z pomocą przychodzi nam technologia, gdyż możemy stworzyć wirtualnego bliźniaka naszego produktu. Poprzez analizę zachowań każdego elementu oraz zebranie danych z przeróżnych czujników i sensorów można opracować w przestrzeni wirtualnej produkt identyczny do tego, który jest w rzeczywistości. Jeżeli w aucie po przejechaniu 140 tysięcy kilometrów strzeli pasek rozrządu, to w świecie wirtualnym także po tym czasie się to stanie. A przyznajcie mi rację, łatwiej, szybciej i taniej jest zaprogramować bota, który przejedzie te 140 tysięcy kilometrów w wirtualnym świecie niż człowieka w świecie realnym. Dzięki Digital Twin firmy mogą znacznie ograniczyć koszty oraz zwiększyć intensywność testów bez stworzenia fizycznego modelu. Są przypadki, gdzie budynki potrafiły się przewracać, bo nie uwzględniono jakichś detali w projekcie. Albo są na przykład takie smaczki jak to. Tego także można było uniknąć, gdyby najpierw zbudować ten budynek w wirtualnym świecie. Nie wiem, czy zauważyliście to samo co ja, ale to może zmienić postrzeganie całego świata. W przyszłości w świecie zdigitalizowanym zaczną powstawać całe miasta, a każdy z nas będzie miał swojego awatara. Chociaż nie wiem, czy można tutaj mówić o przyszłości, bo takie miasta istnieją już teraz. Jednym z nich jest Amsterdam, który ma już stworzonego swojego bliźniaka. Ponadto szwedzka firma AJ9 ma w planach odwzorowanie każdego miasta w chmurze. Jak to może pomóc? Przytoczę tutaj niedawną sytuację z katedrą Notre Dame. Przez zbieg niefortunnych zdarzeń budynek ten został częściowo spalony i tutaj z pomocą przyszła firma Ubisoft, która robiła laserowy pomiar budynku podczas tworzenia swojej gry. Dzięki temu odbudowanie katedry jest znacznie łatwiejsze. Gdyby wszystkie budynki miały swojego wirtualnego bliźniaka, to nawet po takiej tragedii nie byłoby problemów z ponownym odwzorowaniem konstrukcji.
Jako kolejny przykład podam sposób wykorzystania Digital Twin przez NASA podczas misji Apollo 13. Misja nie przebiegła tak gładko, jak się tego spodziewano i w przestrzeni kosmicznej na statku doszło do eksplozji. NASA jednak była przygotowana na taki scenariusz, dlatego że mieli oni stworzonego wirtualnego bliźniaka dla promu kosmicznego i dzięki temu mogli pokierować załogę, co mają robić, by zażegnać ten problem. Możliwe, że gdyby nie ta technologia, to szczątki załogi dryfowałyby gdzieś w galaktycznej przestrzeni. Kto wie. Jak widzicie, twór nowej technologii, jakim jest pojęcie Digital Twin, jest szeroko stosowany w praktyce i ma jeszcze szersze zastosowanie, jeżeli pomyśli się o przyszłości. Jeżeli oglądacie serial Black Mirror, to wiecie, że każda technologia, mimo że fajna na początku, to przynosi pewne niebezpieczeństwa. Ta także nie jest od nich oderwana. Skoro ten świat wirtualnej rzeczywistości jest tak wspaniały i praktycznie nie różniący się od tego rzeczywistego, to czy ludzie nie zechcą właśnie w nim spędzać czasu? Wyobraźcie sobie, że chcecie zwiedzić Hiszpanię. W realu trzeba wsiąść do samolotu, zapłacić za lot, zapłacić za hotel, stracić dużo czasu na sam transport i do tego, gdy już przyjdzie wieczór, to musimy udać się do hotelu i tam spędzić noc. Gdyby jednak cała Hiszpania została w 100% odtworzona w komputerze, to nie łatwiej byłoby nam założyć okulary i w kilka minut tam być? Można by było zwiedzać każde miasto, wchodzić do każdego budynku, nawet widzieć tych samych ludzi, a jak przyjdzie noc, to ściągamy okulary i kładziemy się do swojego własnego łóżka. Brzmi niebywale, ale jednak może to się zdarzyć szybciej, niż myślicie. Grafika komputerowa jest teraz na takim poziomie, że często trudno rozróżnić nam obraz ze świata prawdziwego od tego stworzonego przez silnik graficzny. Technologia, grafika i możliwości dzisiejszych programistów są na tak zaawansowanym poziomie, że stworzenie wirtualnego świata, który jest lepszy od rzeczywistego, to kwestia kilku lat. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać i zobaczyć, jak potoczą się dalsze losy. Tymczasem rzućcie mi łapkę w górę, dajcie suba i czekajcie na kolejny film. Teraz mam dużo spraw prywatnych, ale postaram się tworzyć ten jeden film tygodniowo. A więc do następnego filmu, trzymajcie się i na razie.